Witajcie, dzień dobry. To jest pierwszy live z cyklu Communicate to Influence. Ja nazywam się Magda Petryniak i bardzo się cieszę na to spotkanie. Spotkanie, które dedykowałam przede wszystkim kobietom, z którymi spotykam się bardzo często, zarówno w sieciach kobiet, tych sieciach zawodowych, jak i w przestrzeni tutaj online. I mam nadzieję, że już jesteście. Ja powoli orientuję się w tej przestrzeni tego live'a. Jeżeli już jesteście, to bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, żeby przywitać się, zarówno jeżeli jesteście w drodze do pracy, a może już w biurze. Napiszcie w komentarzu, czego oczekujecie dzisiaj, czy jest może jakieś pytanie albo jakaś tematyka, którą chcielibyście poznać na tym spotkaniu. Ja będę zerkać na te komentarze, natomiast plan na dzisiejsze spotkanie jest taki, że przez pierwsze mniej więcej 15-20 minut opowiem Wam dzisiaj o tym, co to znaczy komunikować się, aby wywierać wpływ. A ostatnie kilka minut poświęcę na to, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania lub wejść w dyskusję, która pojawi się w komentarzach. I już bardzo się cieszę, bo widzę Natalię, która pierwsza się przywitała. Cześć, Natalia. To spotkanie ma charakter dyskusyjny. Ja z jednej strony będę się dzielić moim doświadczeniem, które w komunikacji zbierałam przez 20 lat, pełniąc różne role, będąc szefową agencji PR, będąc dziennikarzem, prowadząc kampanie lobbingowe, czy rozwijając liderów, sprzedawców właśnie w komunikacji, sprzedaży i perswazji. Ale nie tylko chodzi o to, żeby dzielić się tutaj teorią, ale przede wszystkim, żeby to przenieść na bardzo praktyczne scenariusze, sytuacje, w których Wy jesteście. Na zeszłotygodniowej gali Cyber Women Community, gali Rising Star, powiedziałam takie słowa, że komunikacja to wpływ, komunikacja to władza. I dzisiaj chciałabym do tego sięgnąć, co to znaczy komunikacja to wpływ. I jak spojrzeć na to, jak możecie z tego narzędzia korzystać na co dzień.
Chciałabym zacząć od pewnej historii, która bardzo mocno ukształtowała to, jak ja patrzę na komunikowanie, na występowanie publiczne, na prezentowanie i tak naprawdę na przekonywanie innych do pewnych pomysłów, pewnych idei, pewnych rozwiązań. Zapraszam Was do tego, żeby po wysłuchaniu tej historii podzielić się w komentarzu wnioskiem lub lekcją, która Tobie pojawiła się o komunikowaniu publicznym, o skuteczności wystąpień publicznych. Zabieram Was w podróż do Dubaju. Jest grudzień 2017 roku. Wyjeżdżając z Polski, wsiadając do samolotu, czuję mróz na mojej twarzy i taki trochę dreszczyk z jednej strony stresu, a z drugiej strony po prostu zimnego powietrza. Natomiast wychodząc z samolotu w Dubaju, podmuch gorącego powietrza wpada na moją twarz i to jest ten dla mnie symbol tej ekscytacji, tego, co za chwilę mnie czeka, bo naprawdę cieszyłam się na to wystąpienie, na które zaprosiła mnie Florence. Było to wystąpienie na globalnej konferencji ekspertów, epidemiologów, przedstawicieli zdrowia publicznego zajmujących się zdrowiem, ale przede wszystkim chorobami serca. Miałam na tej konferencji wystąpić na hali plenarnej z wystąpieniem, jak storytelling może pomagać w profilaktyce zdrowia. Na kilka godzin przed konferencją, na wieczór przed konferencją, jeszcze układałam sobie w głowie i ćwiczyłam to wystąpienie. Miałam w dłoni takie kolorowe kartki. Przekładając je, zaczęłam w pewnym momencie odczuwać stres, który pojawia się w moim ciele. Ten stres wizualizował się w ten sposób, że przekładając kolejną kartkę, miałam poczucie, że ja nie wiem, co jest na kolejnej, że głos mi się zaciska, żołądek zaczyna zawiązywać się w supeł, tracę słowa. Miałam takie wrażenie, jakby ktoś włączył z delete i wykasował wszystko, co miałam na płycie głównej i nie wiedziałam, co się dzieje. I to był atak paniki, który spowodował, że pojawiła się u mnie spirala czarnych myśli. Takich myśli, które cię ściągają w dół i w pewnym momencie zaczynasz kwestionować wszystko, czym jesteś. Pojawiały się myśli w stylu, czy mój angielski jest wystarczająco dobry, żeby wystąpić na globalnej scenie przed setkami ekspertów z całego świata? Czy to, co ja mówię, jest odkrywcze? Przecież na pewno oni już to wiedzą.
Czy ja jestem wystarczająco atrakcyjnym speakerem? Przecież nie jestem żadnym Simonem Sinekiem, tylko Magdą Petryniak z Polski. Jak ja ich tutaj zaskoczę, jak ja im zaimponuję? I ta spirala czarnych myśli powodowała, że czułam się jeszcze gorzej. I zaczęłam tracić wiarę w siebie. I nie wiedziałam, dlaczego tak się dzieje, bo to nie było moje pierwsze publiczne wystąpienie. Już wcześniej przez ponad 10 lat występowałam na scenach dużych konferencji, prowadząc konferencje dla Harvard Business Review Polska, kongresy MBA, fora ekonomiczne i sama byłam zaskoczona, co się ze mną dzieje. Wchodząc do sali Expo w Dubaju, zobaczyłam Florence, tą kobietę, szefową działu zdrowia, która mnie zaprosiła na tą konferencję. Jedyna myśl, którą miałam wtedy w głowie, to była taka: Florence, ja rezygnuję, proszę znajdź kogoś na moje miejsce. I od razu jej to powiedziałam. Powiedziałam: Florence, ja cię zawiodę. Ja nie będę Simonem Sinekiem tej sceny, który porwie tą publiczność. Florence z dużą troską, empatią spojrzała na mnie i powiedziała słowa, które do dzisiaj są moją kotwicą, jeżeli chodzi o wystąpienia publiczne i komunikowanie. Florence powiedziała: Magda, ja nie chcę Simona Sineka, ja chcę ciebie, bo to ty przeprowadziłaś kampanię, która wprowadziła zakaz palenia w Polsce. Po prostu opowiedz swoją historię. Ta publiczność nie oczekuje, że ty im zaimponujesz. Ta publiczność potrzebuje tego, żebyś ty im pomogła zobaczyć, jak storytelling może zmieniać podejście do zdrowia publicznego. I te słowa Florence na zawsze zmieniły moje postrzeganie tego, co oznacza występować publicznie i komunikować tak, żeby wzbudzić pewną reakcję publiczności. Do dzisiaj pamiętam i zawsze stoję z taką filozofią, że nie chodzi o to, żeby innym zaimponować, jaka jestem mądra, przebojowa, jak dużo wiem, tylko chodzi o to, żeby innym pomóc osiągnąć to, czego potrzebują dzięki mojej wiedzy i doświadczeniu. I z tego będę chciała, z tej historii będę chciała podzielić się z Wami dzisiaj trzema takimi wskazówkami, jak podchodzić do komunikowania, zarówno na scenie, jeżeli występujecie publicznie, może na zarządzie, kiedy idziecie przekonać zarząd lub liderów do jakiegoś pomysłu, może na rozmowie kwalifikacyjnej, a może po prostu na takiej konferencji, na którą wiele z nas się jutro wybiera, czyli perspektywy Women in Tech Summit.
Mam nadzieję, że ta konferencja, że ta historia też była dla Was inspiracją. Napiszcie, co się w Was pojawiło, jaka myśl, jaki wniosek o komunikowaniu i perswazji. Ja rozróżniam te dwie rzeczy i w międzyczasie będę spoglądać na komentarze. Natomiast dla mnie komunikowanie to przekazywanie i odbieranie informacji. Natomiast perswazja, czy inaczej influence, wywieranie wpływu, to takie komunikowanie, by wywołać akcję, by wywołać działanie, by poruszyć innych do zrobienia czegoś, do pójścia za naszą wizją, za naszym pomysłem. Stąd ten communicate to influence, influence to jest ruch, to jest działanie. I to jest taka intencja w naszej komunikacji, która ma coś wywołać w odbiorcy. Emocje, refleksję lub właśnie działanie. Do jakich wniosków Was doprowadziła ta historia? Podzielcie się w komentarzu, a ja chcę w międzyczasie pokazać Wam coś, co mi uświadomiło, co to znaczy wpływać. Jest to model, który został zbudowany przez jednostkę specjalną FBI, czyli jednostkę Unitu 5, który zajmuje się takimi bardzo specyficznymi przypadkami. To są przypadki w stylu porwania, zakładnicy, samobójcy, czyli takie przypadki, w których bardzo trzeba szybko reagować poprzez nawiązanie kontaktu z jakąś nieznajomą osobą i przekonanie jej do tego, żeby ona zmieniła zachowanie. I ten model, który mam nadzieję, że już widzicie na slajdzie, nazywa się modelem zmiany behawioralnej. To, co jest ciekawe dla mnie, to było takim momentem aha, jak zobaczyłam ten model, to żeby przekonać kogoś do zmiany, to jest ta kwestia influence, nie wystarczy tej osobie powiedzieć, co ma zrobić. Zejść, nie wiem, z najwyższego piętra, z dachu Empire State Building, czy wypuścić zakładników, czy zrobić jakiś projekt, który jest na już. Nie wystarczy tego zrobić, mówiąc tej osobie, co ma zrobić, jak ma to zrobić. Żeby wywołać czyjąś zmianę, trzeba najpierw zbudować rapport. Rapport to jest poczucie więzi, poczucie połączenia. To jest takie poczucie zaufania do tej drugiej strony, że czuję się, że ta strona rozumie, co to znaczy być w mojej sytuacji i chcę pójść za nią, chcę ją usłyszeć. I to dla mnie było niezwykle odkrywcze, W tym, żeby przekonywać innych do zrobienia czegoś, potrzebuję najpierw zbudować z nimi więź. I teraz Wam powiem, jak ja to stosuję, bo możecie powiedzieć, no dobra, ale ile razy ja jestem w sytuacji negocjacyjnej, gdzie rzeczy są na krawędzi życia i śmierci. Jeżeli myślimy o tym, że jesteśmy na przykład na scenie albo na spotkaniu z zarządem i chcemy innych do czegoś przekonać, to najpierw ja zawsze sobie zadaję takie pytanie, na ile ja mam poczucie, że ja z tą grupą zbudowałam więź, takie połączenie w danej sytuacji. Na ile osoby, do których mówię, mają takie poczucie, że ja rozumiem ich, że ja ich słyszę i że ja umiem znaleźć się w danej sytuacji. I najpierw dla mnie kluczem jest to połączenie. Jak ja to robię? Na przykład zdradzę Wam kilka trików. Kiedy wychodzę na scenę i rozmawiam z publicznością, to zawsze mam takie poczucie, że chciałabym znaleźć jakiś punkt wspólny, to jest ten connection, z ludźmi, którzy siedzą na sali. W Dubaju byli to lekarze, epidemiolodzy, którzy podobnie jak ja wiele lat temu zajmowali się profilaktyką, edukacją zdrowia. Ja miałam poczucie, że ja rozumiem, chciałam im pokazać, ja wiem, jakie to jest trudne zadanie. Kiedy wychodzę na konferencję i są tam na przykład kobiety menadżerki, to dzielę się moimi doświadczeniami z bycia kobietą w biznesie, w tych różnych wyzwaniach, które przeżywam. Jeżeli rozmawiam z sprzedawcami, konsultantami, to rozmawiamy o tym, jakie są wyzwania w sprzedaży konsultingowej. Tak samo jeżeli chodzi o zarządzanie ludźmi. Znalezienie przestrzeni wspólnej, w której możemy poczuć, wow, ja rozumiem tą osobę i ona rozumie mnie. To jest mega, mega ważne. I to właśnie ten model FBI pokazuje. On pokazuje, że najpierw znajdźmy to porozumienie i nawet jeżeli my występujemy, robimy prezentację, to zobaczcie, jak ważne jest to aktywne słuchanie i empatia. Aktywne słuchanie na wystąpieniu, na prezentacji, to jest włączanie do Twojej komunikacji pytań. To jest, jeżeli jest to duża grupa, duża publiczność, poproszenie o podniesienie ręki, poproszenie o jakieś pytanie lub komentarz za pomocą czata, Menti lub innych środków. To jest próba wejścia w konwersację. To jest czasem zaproszenie kogoś na scenę. Czyli aktywne słuchanie, zadawanie pytań. Bardzo ważne. Ja czasem jak wychodzę na różne konferencje lub spotkania networkingowe, to czasem mam takie poczucie, że to jest już taki wyścig, kto więcej powie, więcej sprzeda, więcej zadeklamuje o sobie.
Brakuje mi w tej przestrzeni właśnie słuchania aktywnego i zadawania pytań. I bardzo Wam polecam przetestowanie sobie takiej metody, żeby zadać pytanie, zwolnić tą deklamację, tą prezentację, którą robimy i patrzeć, na ile ja buduję ten rapport, tą więź z osobami, do których mówię. To jest taka kotwica, która bardzo, bardzo mi pomaga w takim komunikowaniu, które ma przekonać innych do działania. Widzę tutaj wiele komentarzy i powitań na grupie, na LinkedInie. Fajnie, że jesteście, bardzo się cieszę. Nie wiem, w jakiej jesteście sytuacji w tym momencie, natomiast chciałabym Was zaprosić do tego, żeby wpisać w komentarzu, i chciałabym się do tego właśnie odnieść, główne wyzwania, które widzicie u siebie albo u osób, z którymi pracujecie, w tym, aby efektywnie przekonywać innych. Przekonywać, czyli komunikować się z perswazją, czy to w wystąpieniach publicznych, czy w spotkaniach jeden na jeden, w rekrutacjach, w spotkaniach z zarządem. Gdzie wy widzicie jest największe wyzwanie w takim przekonywaniu, w perswazji, tej efektywnej komunikacji, która ma wywołać działanie? Zapraszam, piszcie, ja spróbuję się do tego też odnieść, mówiąc o takich trzech wyzwaniach, które ja widzę, pracując czy coachingowo, czy warsztatowo, czy mentoringowo, zarówno z pojedynczymi liderami, jak i z różnymi grupami. I to są zarówno grupy konsultantów, inżynierów czy sprzedawców. Jakie widzicie główne wyzwania w takiej komunikacji, która ma nas do czegoś przekonać, ale uwaga, nie jest to ani manipulacja, ani to nie jest nachalna sprzedaż. My chcemy, my chcielibyśmy być przekonani. My czekamy, aż ktoś po prostu tak zrobi tą prezentację, że my powiemy: wow, ja to kupuję, to jest świetne. Ta chwila ciszy to jest czas, żebyście, jeżeli macie taką możliwość, napisały w komentarzu o tych głównych wyzwaniach. A ja powiem o trzech, które ja słyszę najczęściej. I to będzie taki ekspresowa moja refleksja po tych wyzwaniach z komunikowaniem. Pierwsze wyzwanie z komunikowaniem perswazyjnym to jest, nazwijmy go, za dużo słów.
Prezentacje, spotkania, które czasem oglądam, mówiąc wprost, są przegadane. Jeden z amerykańskich prezydentów powiedział, że jeżeli przygotowuje się do wystąpienia, które trwa 5 minut, potrzebuje miesiąca. Jeżeli przygotowuje się do wystąpienia, które trwa godzinę, potrzebuje tygodnia. To jest bardzo duże wyzwanie na spotkaniach, prezentacjach, networkingach, że jest tam po prostu lawina, lawina słów. I wiem, jakie to jest trudne, jeżeli są tutaj na sali ze mną dziewczyny, z którymi pracuję w ramach wystąpień w konkursie Rising Star, to pewnie mogą te dziewczyny potwierdzić, jak dużo czasu poświęcamy, żeby ich wystąpienie, które trwa 7 minut, obciąć ze wszystkich zbędnych słów. Myślę, że również absolwenci Communication Masterclass, którzy na zaliczenie muszą zrobić 7-minutowe wystąpienie do zarządu, potwierdzą, że to jest chirurgiczna albo zegarmistrzowska praca. I teraz jak sobie poradzić z tym przegadaniem wystąpień? Ja mam dla Was takie dwie zasady. Pierwsza zasada, ona nazywa się Big Idea. I jeden z ekspertów wystąpień, który przygotowuje ludzi do wystąpień na TED Talk, nazywa to regułą 8 słów. Powiedz w 8 słowach, jakie jest główne przesłanie Twojego wystąpienia. Jeżeli nie jesteś w stanie tej big idea, tego głównego przekazu zmierzyć, zbudować w 8 słowach, to musisz pomyśleć, jak to inaczej powiedzieć. Czyli pierwsza kwestia, big idea, o czym jest to wystąpienie? Jaki bym nadała tytuł książce, która byłaby opisem tego wystąpienia. Druga podpowiedź, jak podchodzić do tego, żeby było mniej słów, to jest taka zasada na przykład 3. Powiedz 3 rzeczy, które byś chciała, żeby osoby po tym wystąpieniu zapamiętały, poczuły i zrobiły. Co ta osoba ma zapamiętać, poczuć i zrobić? To nam pozwala skupić się na tym, żeby było mniej słów w wystąpieniu.
Druga kwestia, która widzę, że jest bardzo dużym wyzwaniem, szczególnie kiedy spotykam ludzi, może już nie na wystąpieniach publicznych, ale na spotkaniach na przykład z team liderami, rekrutacjach czy networkingach. Czyli wszystko jest o mnie, o moim produkcie, o mojej roli, o moim zespole. Jest taka perspektywa, że mówimy z perspektywy, co my zrobiliśmy, co my osiągnęliśmy, co nasz produkt potrafi, jakie daje korzyści. Zmiana kluczowa w tym podejściu jest taka, żeby zmienić schemat mówienia z tego na co ja robię i dla kogo, na komu pomagam w osiągnięciu czego. Co ktoś, X to może być twój potencjalny klient, szef, ktoś w organizacji, osiągnie dzięki współpracy ze mną lub z moim zespołem. Kluczowa zmiana w tym, jak komunikujemy, pokazująca, budująca ten rapport, to połączenie z drugą stroną. I trzecie wyzwanie, które często słyszę, pojawia się i same te osoby, które są techniczne, to przyznają, że zbyt techniczny żargon, za dużo trzyliterowych skrótów, za dużo mówienia językiem technicznym. I tutaj tym, co może Wam pomóc, to jest oczywiście upraszczanie i reguła, którą stworzyli między innymi inżynierowie i projektanci w Lockheed Martin, którzy projektowali samoloty. Ta reguła nazywa się KISS. Keep it simple, stupid. Upraszczajmy. Możecie do tego wykorzystać analogie, metafory lub storytelling. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli za bardzo wchodzimy głęboko, to budujemy tak zwaną asymetrię w informacji i druga strona nie może poczuć tego rapport, bo nie czuje się zrozumiana, nie czuje, że rozumie to, co chcecie jej przekazać. A zatem to są takie moje filary myślenia o tym, jak się komunikować, by wywierać wpływ. Po pierwsze, w tej relacji budować połączenie, budować zaufanie, nawet jeżeli to jest pierwsze spotkanie z publicznością, z grupą, której nie znam. Po drugie, skupić się na tym, jaka jest jedna rzecz, którą chciałabym, żeby te osoby zrozumiały. Po trzecie, wyjść z perspektywy ja na perspektywę mój odbiorca. I po czwarte, upraszczać. I wtedy to komunikowanie nie jest tylko przekazywaniem informacji, ale to komunikowanie realnie może doprowadzać do zmiany, do wywoływania akcji, do współpracy i działania.
Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Was pomocne podczas tego dzisiejszego spotkania. Widzę też Wasze komentarze i one są jak najbardziej do zaadresowania też na naszych kolejnych spotkaniach. Bardzo dziękuję. Część osób potwierdza, że szybkie mówienie, wiele dygresji, zbyt właśnie skomplikowany język, Ania tutaj dodała, bardzo fajnie. To są rzeczy, które powodują, że trudniej nam przekonać drugą stronę, bo ona nie ma poczucia, że rozumie, a może też nie ma poczucia, że jest to połączenie z nami i ta wspólna idea. Super. Bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście. Zostało nam 5 minut dzisiejszego spotkania. Moja idea była taka, żeby zrobić takie krótkie, bardzo soczyste pigułki inspiracyjne, może właśnie w drodze do pracy. Nie wiem, czy jesteście właśnie już w biurze, czy jeszcze w tramwaju lub w samochodzie. I chciałabym je powtarzać. I żeby to zrobić, zależy mi na tym, żeby usłyszeć, co jest dla Was interesujące, jakie kolejne tematy w komunikowaniu z perswazją, w komunikowaniu, które buduje wpływ, Was interesują. Podzielcie się tym w komentarzu. Ja przygotowałam kilka takich tematów, z którymi się często spotykam i o nich teraz opowiem. Może któryś z nich jest dla Was interesujący. To są tematy, którymi najczęściej pracuję z grupami, zarówno właśnie podczas warsztatów, ale też indywidualnie. Bardzo często pojawia się temat storytellingu i to jest coś, co uwielbiam, bo jest to genialne narzędzie do tego, żeby tak się komunikować, żeby inspirować, edukować, ale też pociągać innych za naszą wizją. Więc jest storytelling. Są struktury prezentacyjne. To jest też mechanizm, który nam pozwala być bardziej precyzyjnym i jak GPS dzięki takiej strukturze doprowadzić słuchaczy z punktu A do punktu B. Co jest tematyka retoryki, trójkąta retorycznego, czyli takich narzędzi, które pozwalają nam na argumentację, przekonywanie. Często słyszę o temacie zarządzania stresem, mowy ciała, ale również tego, jak Jak mówiąc wprost, sprzedawać swoje pomysły bez sprzedawania, czyli żeby nie było poczucia, że jakoś puszuję, że jestem zdesperowana, żeby innych do czegoś przekonać. Jakie tematy Was by interesowały i chciałybyście je usłyszeć na kolejnym live'ie? Proszę, podzielcie się w komentarzu, a ja z przyjemnością spotkam się z Wami za tydzień we wtorek 12 czerwca, również o 8:30, żeby opowiedzieć o którejś z wybranych właśnie technik. Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że one będą również napływać. Zapraszam do tego, żeby one napływały przez cały czas, cały tydzień, bo już za tydzień się widzimy, więc zapraszam Was do tego, żeby być w kontakcie. Z kim widzę się jutro na perspektywy WomenInTech Summit. Napiszcie do mnie, czy w wiadomości prywatnej, chętnie w tej wielkiej hali Expo się również z Wami tam zobaczę. A tymczasem 9:00 na zegarze. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za te pół godziny. Ja się czuję bardzo, bardzo naenergetyzowana i mam nadzieję, że to będzie wspaniały dzień dla Was wszystkich. Do zobaczenia za tydzień.